Policjanci z Dzierżoniowa zatrzymali 38-letniego mężczyznę podejrzanego o kradzieże mieszkaniowe metodą na tak zwanego śpiocha. Jego łupem padały torebki, plecaki, pieniądze, laptopy, ale nie gardził również dziecięcymi szampanami czy proszkiem do prania. Funkcjonariusze już udowodnili mu co najmniej 5 tego typu kradzieży mieszkaniowych, gdzie wstępnie wartość strat oszacowano na kilkanaście tysięcy złotych. Także 18 sierpnia oficer dyżurny dzierżoniowskiej komendy otrzymał zgłoszenie o kradzieży mieszkaniowej w jednym z domów położonych przy ulicy Brzegowej.
Nieznany sprawca, wykorzystując sen pokrzywdzonych, dostał się do domu, skąd ukradł torebkę damską wraz z zawartością w postaci dokumentów, kart bankomatowych, portfela, pieniędzy w kwocie 1000 zł, firmowego telefonu komórkowego, na łączną sumę strat blisko 3000 zł. Z korytarza tego mieszkania ukradł plecak sportowy wraz z zawartością, w którym były laptop, dysk zewnętrzny, różnego rodzaju karty pamięci, inne drobne akcesoria komputerowe na łączną sumę strat blisko 4000 zł. Z mieszkania ukradł również dokumenty oraz kluczyki od samochodu. Następnie przy użyciu tych właśnie skradzionych kluczyków dostał się do środka tego samochodu, skąd ukradł plecak oraz inne drobne rzeczy na łączną sumę strat 350 zł.
Kilka godzin po zgłoszeniu pokrzywdzeni powiadomili policję, że wspólnie z innymi mieszkańcami zatrzymali na ulicy mężczyznę, który może mieć coś wspólnego z kradzieżą z ich mieszkania. Policjanci udali się we wskazane miejsce i zatrzymali 38-letniego mieszkańca Dzierżoniowa.
Zebrany materiał dowodowy oraz przeprowadzone z nim czynności potwierdziły, że mężczyzna dopuścił się właśnie tych przestępstw. W tej chwili sprawdzamy, czy mężczyzna ma na koncie również inne tego typu przestępstwa.
Według wstępnych ustaleń tą samą metodą mężczyzna okradł 3 mieszkania w Bielawie oraz jeszcze jedno w Dzierżoniowie. Jego łupem padały torebki, plecaki, pieniądze, laptopy, ale nie gardził również dziecięcymi szampanami czy proszkiem do prania. Łączną wartość strat oszacowano wstępnie na kilkanaście tysięcy złotych.
Policjanci odzyskali większość skradzionego mienia i zwrócili już pokrzywdzonym.
Ze względu na fakt, że podejrzany działał w warunkach powrotu do przestępstwa, grozi mu obecnie nawet do 15 lat pozbawienia wolności.